Są trzy podmioty rozwodu. I nie bez powodu tutaj, Szanowni Państwo, ustalam w ten sposób chronologię. Pierwszym podmiotem rozwodu jest dziecko albo dzieci, potem kobieta i mężczyzna naprzemiennie. I bardzo często powtarzam, że dorośli poradzą sobie z rozwodem prędzej czy później, na pierwszej, na drugiej, na trzeciej terapii albo bez terapii, a dzieci, jeśli źle będą poprowadzone podczas rozwodu, nie poradzą sobie. I o tym właśnie dzisiaj, Szanowni Państwo, na co zwrócić uwagę, kiedy mamy do czynienia z dzieckiem w rozwodzie. Kiedy się rozwodzimy, to podczas tych naszych emocji, przepychanek, czasami awantur, czasami straszenia się wzajemnego, bardzo często pomijamy dzieci. Nam się wydaje, że dobro dzieci, naszych dzieci jest dla nas najważniejsze, że tak naprawdę chcemy dla nich jak najlepiej, ale gdzieś tam na dalszy plan stawiamy nasze dzieci. Trzeba niezwykłej wręcz przytomności, ale też niezwykłej dojrzałości, żeby dzieci były pierwszoplanowe w rozwodzie. Dorośli, tak jak powiedziałam na wstępie dzisiejszego odcinka, Szanowni Państwo, oni się z tego wszystkiego wygrzebią w ten czy w inny sposób. Natomiast poranione, poharatane rozwodem swoich rodziców dzieci bardzo często lądują na wieloletnich terapiach i muszą leczyć się z tego, co zostało im podczas rozwodu przez rodziców zafundowane. I jeśli mielibyśmy analizować dziecko w rozwodzie, czy też dzieci w rozwodzie, bo tutaj zamiennie, w zależności od tego, jak Państwa sytuacja wygląda, musimy wziąć pod uwagę trzy elementy, które są zasadnicze, jeżeli chodzi o dzieci. Pierwsze to jest miejsce zamieszkania tych dzieci. Drugie, drugi element to są kontakty tych dzieci, czy też tego dziecka z rodzicami. I trzecim elementem bardzo burzliwym, bardzo kłopotliwym, bardzo mocno emocjonującym i stwarzającym tak naprawdę najwięcej problemów, problemów podczas spraw rozwodowych, ale też najwięcej problemów podczas spraw, kiedy rodzice nie będący w związku małżeńskim zamierzają żyć w rozłączeniu, to są alimenty. I o tym będę dzisiaj Państwu O tym będę dzisiaj Państwu mówiła i postaram się przedstawić tą tematykę możliwie jak najprościej, ze względu na to, żebyśmy wynieśli z tego tak naprawdę to, co jest najistotniejsze.
Rodzice bardzo często angażują swoje dzieci w proces rozwodowy. I niezależnie od tego, jak czasami próbują przedstawić to, ojej, ja w ogóle nie rozmawiam z moimi dziećmi, ja, ja, ja im nic nie mówię i tak dalej, i tak dalej. Natomiast bardzo często zapomina się o tym, że dzieci widzą emocje, dzieci widzą całą sytuację, że czasami ten rodzic zdenerwowany rozmową z drugim rodzicem, czy małżonek zdenerwowany rozmową z drugim współmałżonkiem, gdzieś tam coś sobie mówi pod nosem, gdzieś tam w jakiś szczególny sposób się zachowuje i te jego emocje są wypisane, jeżeli nie na twarzy, to w zachowaniu. I dzieci odbierają te wszystkie zachowania jak papierek lakmusowy. Nam się może wydawać, że one nic nie wiedzą, ale one będą widziały, wiedziały wszystko. I muszę Państwu powiedzieć taką rzecz, która jest bardzo ważna też, że niezależnie od wieku dzieci będą odbierały wszystko. Nawet nam, nawet jeżeli nam się wydaje, że dziecko jest już dorosłe, bo skończyło osiemnaście lat, bo nie wiem, ma dziewiętnaście lat, bo ma dwadzieścia pięć lat, bo ma dwadzieścia trzy lata i tak dalej, i tak dalej. I nam się wydaje, że to dziecko jest dorosłe, to jeżeli my angażujemy nasze dzieci w nasz proces rozwodowy, to one zawsze będą dziećmi. One zawsze wrócą do, do, tych, do tego momentu, kiedy są dziećmi i kiedy muszą wybierać. Czyli tak naprawdę niezależnie od wieku, nasze dziecko, jeżeli zostanie wciągnięte w proces rozwodowy swoich rodziców, niezależnie od tego, w jaki sposób, czy to jest tylko to, że dziecko przeczytało jakieś tam pismo, czy to jest to, że rozmawia się przy tym dziecku o sprawie rozwodowej, czy to jest to, że jeden z rodziców psioczy na drugiego rodzica, właśnie w związku ze sprawą rozwodową, niezależnie od tych wszystkich okoliczności, to dziecko będzie musiało stanąć w lojalności do któregoś z rodziców, bo tak wygląda konstrukcja dziecka w sytuacji, kiedy rodzice są w konflikcie. I muszę Państwu powiedzieć, że zdarzają się oczywiście takie sytuacje, że dziecko jest dorosłe, ma dwadzieścia dwadzieścia pięć lat i mówi wprost, słuchajcie, to są wasze sprawy, kocham was tak samo i ja nie chcę się w ogóle w to mieszać. Natomiast niestety to wymaga ogromnej samoświadomości, a ta bardzo często, bardzo często wynika z jakiejś tam pracy terapeutycznej, którą wcześniej wykonamy. No ale dobra, wracając do meritum, ponieważ troszeczkę odsunęłam się od tego głównego tematu, którym jest dziecko w rozwodzie i tych trzech elementów, które dzisiaj chciałabym omówić, w związku z czym wróćmy proszę.
Miejsce zamieszkania dziecka. Miejsce zamieszkania dziecka. To jest taki temat, który coraz częściej zaczął wywoływać coraz większe, coraz większą niezgodę pomiędzy małżonkami dotyczącą miejsca zamieszkania dzieci właśnie. To jest bardzo ściśle związane ze sprawą dotyczącą kontaktów, natomiast to miejsce zamieszkania jest przedmiotem wielu, wielu, wielu rozważań, zwłaszcza w odniesieniu do opieki naprzemiennej, która została wprowadzona tak naprawdę do naszego systemu prawnego, tak przeciągnięta została z innych systemów, ponieważ my tutaj nie mamy, szanowni państwo, stricte przepisów, które by regulowały tę kwestię. W związku z czym tym bardziej jest to trudne. Wiele osób się tym zachłysnęło, bo dla niektórych osób jest to realne rozwiązanie. Natomiast yy, dla niektórych osób będzie to pewnego rodzaju forma na ucieczkę od płacenia alimentów, no bo jeżeli dziecko przebywa w miesiącu taką samą ilość dni u matki i taką samą ilość dni u ojca, to bardzo często stanowi to taką przyczynę do tego, żeby rodzice wzajemnie nie płacili alimentów na te dzieci. Dzisiaj nie o tym, czy jest to właściwa forma, czyli ta opieka naprzemienna, tylko o tym, że miejsce zamieszkania dzieci jest bardzo ważnym elementem rozwodu i rodzice każdorazowo zastanawiając się nad rozwodem, czy podejmując decyzję dotyczącą rozwodu, muszą sobie zdawać sprawę z tego, w jaki sposób chcą tę kwestię poukładać. I żeby była jasność, powinniśmy się tutaj kierować dobrem dziecka, ale takim realnym dobrem dziecka, nie naszymi zachciankami, nie naszym ego, nie tym, co my uważamy, tylko tym, że dziecko powinno mieszkać z tym rodzicem, z którym jest mu bliżej. I jakkolwiek to brzmi, szanowni państwo, tutaj bardzo duże znaczenie będą miały fazy rozwoju dziecka, natomiast społecznie, kulturowo matka jest tym rodzicem, które co do zasady, oczywiście ja nie mówię, że tak jest w każdym przypadku, ale co do zasady zaspokaja jakby więcej potrzeb, zwłaszcza emocjonalnych dziecka. No to też wynika z, to też, to też wynika z ewolucji, to, to wynika z bardzo wielu rzeczy, ale absolutnie to, co powiedziałam, proszę nie traktować jako jakiekolwiek dewaluowanie roli ojca w życiu dziecka, bo absolutnie to nie ma z tym nic, nic wspólnego, wręcz przeciwnie, ojcowie w pewnym wieku, zwłaszcza dla chłopców, powinni być rodzicem pierwszoplanowym albo bardzo znaczącym rodzicem, jeżeli chodzi o kwestię decyzyjności.
Ale tak jak powiedziałam na początku, kwestię dotyczącą miejsca zamieszkania dziecka musimy, czy też dzieci musimy bardzo dobrze przeanalizować, jeżeli podejmujemy decyzję o rozwodzie. Mamy tutaj kilka rozwiązań. Dziecko może mieszkać z mamą, dziecko może mieszkać z tatą, dziecko może mieszkać w tak zwanej opiece naprzemiennej. I to, co mnie ostatnio bardzo mocno przeraziło, to pojawiają się też pomysły, niestety mm, oferowane przez, czy też propagowane, czy, czy wymyślane przez osoby, które chyba nie do końca zdają sobie sprawę z tego, jak bardzo to może być trudne dla dzieci, a mianowicie miejsce zamieszkania dziecka w jednym budynku, domu, mieszkaniu i zmienianie się rodziców co tydzień czy co dwa. Dzisiaj, tak jak powiedziałam, nie o tym. Ja z pewnością będę jeszcze o tym mówiła. Jeśli są wśród Państwa osoby, które są zainteresowane opieką naprzemienną, tak w ogóle, to zachęcam do wcześniejszych podcastów. Ja o tym już mówiłam, można sobie posłuchać. Natomiast dzisiaj skupmy się na tych trzech elementach. Jeżeli analizujemy, analizujemy projekt Dziecko w rozwodzie, jakkolwiek to brzmi. I mm, druga rzecz, Szanowni Państwo, to, to jest kwestia kontaktów. Kontakty to jest nic innego jak sposób widywania się dziecka z tym rodzicem, z którym ono nie mieszka. Czyli już tutaj załóżmy, że mamy takie, ta, taką sytuację, taki stan faktyczny, że dziecko zamieszkuje z jednym z rodziców, powiedzmy, że jest mamą, bo to zdarza się najczęściej, ale nie tylko, absolutnie nie tylko. Zdarzają się coraz częściej przypadki, że dzieci zamieszkują z ojcami. Natomiast ja jakby będę tutaj operowała tym, co się zdarza najczęściej, czyli dziecko zamieszkuje z mamą, więc jest kwestia kontaktów z ojcem. I tutaj bardzo ważne jest to, żebyśmy mieli świadomość, że nie wolno, absolutnie nie wolno, i ja jestem ogromnym przeciwnikiem blokowania jakiegokolwiek kontaktów z ojcem przez matki. Niestety to jest bardzo częsta historia, bardzo często się to powtarza i tak naprawdę, tak naprawdę to jest robienie panom na złość, używając do tego dzieci. Jakkolwiek to brzmi, proszę Państwa, ale taki jest stan faktyczny. I niestety to się zdarza bardzo, bardzo często. Co z drugiej strony pokazuje pewną, powiedziałabym może nawet małą dojrzałość naszego społeczeństwa w kwestiach wychowawczych dotyczących dzieci, bo co innego rozwód. My tutaj naprawdę możemy się jako współmałżonkowie naparzać i to ostro, natomiast dzieci powinny być nietknięte, dzieci powinny być chronione i w kwestiach dotyczących dzieci my jako rodzice powinniśmy mówić tym samym językiem, iść tą samą ścieżką, iść tą samą drogą, żeby nigdy nie zdarzyła się taka sytuacja, że dziecko, dzieci wykorzystają ten konflikt aby zrealizować jakieś tam swoje cele. Bo jeśli rodzice są w dużym konflikcie, jeżeli rodzice są w bardzo dużej opozycji do siebie, to prędzej czy później dzieci to wykorzystają. Niestety najczęściej wykorzystają to w ten sposób, że potem bardzo trudno jest wrócić do normalności, jeżeli mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją. Nie będę się tutaj roz, roz, rozwijała nad tym, co, co przed chwileczką powiedziałam, natomiast ja osobiście widziałam na bardzo wielu salach sądowych i poza salami sądowymi, w jaki sposób negatywny, czasami tak naprawdę tragiczny, takie konflikty rodziców się kończą dla dzieci, bo one się kończą uzależnieniami tych dzieci, one się kończą ucieczkami tych dzieci, one się kończą e, bardzo często pewnego rodzaju zaburzeniami dla tych dzieci i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym, Szanowni Państwo, tutaj taka prośba i apel o rozsądek, o pewnego rodzaju dojrzałość. A jeśli nie macie takiej dojrzałości, jeżeli czujecie, że rzeczywiście tutaj gdzieś zawodzę jako rodzic, to zachęcam do tego, aby skorzystać z pomocy profesjonalisty i tutaj mam na myśli mm, psychoterapeutę, żadnego magika, który jest y, życiowym nauczycielem, czy, czy, mm, czy na przykład życiowym inspiratorem, ponieważ takie osoby róż-, również zaczęły funkcjonować na rynku. Jest mnóstwo samozwańczych coachów, którzy twierdzą, że mają kompetencje do różnego rodzaju rzeczy, więc tutaj zachęcam po pierwsze do ostrożności, po drugie do rozważności, a po trzecie do odpowiedzialności za nasze dzieci. Więc jeżeli czujemy, że my gdzieś zawodzimy, wybierzmy się do osoby, która nas właściwie poprowadzi w tym trudnym dla nas okresie, bo pamiętajmy, że rozwód jest cholernie trudnym momentem w życiu każdego człowieka. My możemy się zarzekać, że jest wszystko pięknie, że jest ładnie, że my sobie dajemy radę, że tu pogadam z Kaśką, tu pogadam z Alą, tutaj się spotkam na kawę z Krzyśkiem i tak dalej, i tak dalej. I okej, jakoś to przeżyję, jakoś to będzie. No pewnie, ale nie wyjdziemy z tego cało, jeśli nie będziemy w odpowiedni sposób zaopiekowani. Więc jeżeli nasze emocje są nie do końca, powiedziałabym, okiełznane, jako dorosłych ludzi, którzy się rozwodzą, to jakimi my jesteśmy w tym czasie rodzicami, szanowni Państwo? Może warto sobie takie pytanie zadać. No ale dobra, jeżeli wracamy do tematu tych kontaktów, no to to zazwyczaj jest tak, że ten rodzic, który z dziećmi nie mieszka, występuje do sądu o kontakty. Czasami zdarzały się takie sytuacje, że panie bardzo mocno chciały i występowały o to, aby były kontakty ustalone przez sąd.
Dużo prędzej, aniżeli robili to panowie, którzy nie mieszkali z dziećmi. Ja nie jestem zwolennikiem tego typu sytuacji, ponieważ to tak naprawdę pokazuje zaangażowanie matki i chęć matki w to, żeby, żeby ojciec miał kontakt z dzieckiem, a nie chęć ojca. I często zdarza się tak, że ta matka walczy, żeby te kontakty jakoś wyglądały, żeby one się odbywały, natomiast one się nie odbywają. Czyli tutaj mamy dwie skrajności. Te panie, które blokują zupełnie, totalnie i bez jakiejkolwiek krępacji kontakt do dziecka, wymyślając bardzo różne mm, argumenty, wymyślając, szanowni państwo, i to powiedziałam z pełną e, stanowczością, ale też z pełną odpowiedzialnością tego słowa, argumenty przeciwko ojcom. Albo druga rzecz to jest kwestia tego, że ojciec jednak nie chce mieć kontaktu ze swoim dzieckiem. No i tutaj niestety nic nie zrobimy, bo my możemy narzucić ten plan kontaktów. Natomiast to jest tak, że jeżeli ten ojciec nie będzie chciał mieć takich realnych kontaktów ze swoim dzieckiem, to po prostu tutaj się nic nie wydarzy, szanowni państwo. Nie ma takiej siły, aby tutaj się wydarzyło coś takiego, że ten ojciec rzeczywiście realnie będzie spędzał jakiś taki treściwy, atrakcyjny czas z dzieckiem. Najpewniej to będzie wyglądało tak, że to dziecko zostanie posadzone na kanapie, dostanie telefon i ojciec powie: baw się, tak, baw się. Jeżeli nie jest to ojciec, który sam wystąpił o kontakty, jeśli nie jest to ojciec, który realnie uczestniczy w życiu dziecka, jeżeli to jest tak, że ta matka chciała ustalenia tych kontaktów, to bardzo często tak wygląda. Dzisiejszy odcinek też nie jest o tym, jak sobie poukładać kontakty, dlatego że o tym też był już odcinek, ale ja będę jeszcze o tym na pewno mówiła. Natomiast bardzo ważnym elementem w, w odniesieniu do kontaktów jest to, że rodzic ma prawo do kontaktów i nikt nie ma uprawnień do tego, aby ten kontakt blokować. Nawet najgorszy współmałżonek może być najlepszym ojcem, matką w oczach naszych dzieci. Więc nie próbujmy dewaluować tego, w jaki sposób dzieci patrzą, jaką mają optykę wobec swoich rodziców, bo, jest, bo to jest tylko i wyłącznie sprawa tych dzieci. One mają do tego prawo. W związku z czym myślę, że takim najważniejszym elementem przy kontaktach to jest zapamiętanie, że kontakty to jest coś takiego, co bardzo fajnie, jeśli jest uregulowane, ale jeszcze fajniej, jeżeli z jednej strony ten rodzic, który z dziećmi mieszka bez problemu, wydaje te dzieci na kontakty i rzeczywiście dba o to, żeby te kontakty się odbywały z rodzicem, który chce odbywać te kontakty. To są takie bardzo ważne dwa elementy. I trzecim, najwa- trzecią najważniejszą kwestią, jeżeli realizujemy projekt Dziecko w rozwodzie, jakkolwiek to brzmi, to są alimenty. I tutaj, szanowni państwo, muszę powiedzieć, niestety to jest ten temat, który wzbudza najwięcej, najwięcej konfliktów, który y, który wzbudza najwięcej emocji, gdzie eskalują różnego rodzaju sytuacje i tak dalej, i tak dalej, bo trudno w większości przypadków i co do zasady rodzicom jest bardzo trudno umówić się na realne kwoty alimentów. Oczywiście ja nie mówię, że to się zdarza zawsze i że to jest sytuacja, która obejmuje każdy jeden przypadek, bo tak nie jest. Natomiast co do zasady tutaj mamy problem. Mamy problem z alimentami, bo ten rodzic, który wychowuje dziecko, czyli najczęściej matka, chce mieć tych pieniędzy jak najwięcej po to, żeby dziecko miało jak najwięcej rzeczy zapewnionych, bo ona natomiast będzie realizowała obowiązek alimentacyjny przez osobiste starania. Natomiast ojciec chce płacić jak najmniej, bo jeżeli chce płacić i jeżeli realnie uznaje, że dziecko kosztuje i wie, ile to dziecko kosztuje, no bo przecież brał udział w życiu dziecka i dokładnie, doskonale sobie zdaje z tego sprawę, no to tutaj tych problemów jest znacznie mniej. Natomiast jeżeli czegoś takiego nie mamy i jest y, opór po stronie taty, który ma płacić alimenty, no to są bardzo różne, bardzo różne, bardzo różne argumenty, łącznie z tym, że są to pieniądze na fryzjerów, na kosmetyczki i tak dalej, i tak dalej. I tutaj chciałabym tylko wtrącić pewnego rodzaju dygresję. Szanowni Państwo, dziecko kosztuje. Każdy jeden dzień życia dziecka to jest pewnego rodzaju inwestycja i na jego wyżywienie, ubranie, zamieszkanie, hobby, zainteresowanie, zajęcia, czasami lekarzy, czasami szkołę, czasami czasami edukację jakąś dodatkową, czasami leczenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc przeanalizujmy sobie, czy oby na pewno myśląc to, co myślimy o alimentach, myślimy o tym racjonalnie, bo zaryzykowałabym tutaj takie stwierdzenie, że jednak nie zawsze ten racjonalizm nam w tym zakresie wychodzi. I reasumując, Szanowni Państwo, jeżeli rozwodzimy się i mamy dzieci, to poza tym, że powinniśmy jak najbardziej ogarnąć się sami, aby nie przerzucać na dzieci naszych emocji związanych z rozwodem, to musimy jeszcze wziąć pod uwagę trzy bardzo ważne elementy, a mianowicie miejsce zamieszkania dzieci, kontakty dzieci z tym rodzicem, który z tymi dziećmi nie mieszka i po trzecie alimenty. Jeśli to sobie poukładamy, to tak naprawdę proces rozwodowy powinien przejść, nie chcę powiedzieć łatwo, miło i przyjemnie, bo absolutnie nigdy tak nie jest, natomiast na pewno przejdzie dużo, dużo prościej i bez takich wzlotów, jakie mogą być czasami na sali sądowej.
Tym akcentem zakończyłabym dzisiejszy odcinek, chociaż jeszcze mam dla Państwa dwa ogłoszenia. Pierwsze dotyczy tego, że jeżeli te treści, które Państwu udostępniam na różnego rodzaju kanałach, bo to jest i podcast, i posty, i social media, są dla Państwa w jakikolwiek sposób przydatne, to serdecznie zachęcam do subskrypcji albo nawet przerzucenia tych treści, które dla Państwa publikuję, dla osób, którym mogłyby się przydać, ponieważ im więcej osób będzie miało do nich dostęp, tym większej liczbie osób będą mogły pomóc te treści, które dla Państwa tworzę. Natomiast drugie ogłoszenie to jest ogłoszenie o mojej książce, do której serdecznie Państwa zachęcam. To jest książka Rozwód po polsku i tam bardzo dokładnie wyjaśniam, na czym polega rozwód, z czym to się wiąże, co się je, czego się nie je, <laughs> w jakich konfiguracjach powinniśmy sobie poukładać pewne elementy i co tak naprawdę po kolei powinniśmy zrobić, aby ten rozwód był poukładany, tak? W związku z czym serdecznie zachęcam. Książka jest do nabycia na mojej stronie internetowej w w w kropka adwokat lewandowska kropka p l i myślę, że to jest taka publikacja, której jeszcze w Polsce nie było, bo ona jest przeznaczona właśnie dla wszystkich osób rozwodzących się. Napisana jest bardzo prostym językiem i wyjaśnione tam zostały wszystkie trudne kwestie, trudne rzeczy dotyczące rozwodów. Tymczasem, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za, za wysłuchanie mnie dzisiaj. Nie wiem, czy Państwo słuchaliście wieczorem, czy w ciągu dnia, czy w nocy. W związku z czym tym, którzy słuchali mnie w ciągu dnia, dziękuję bardzo i do usłyszenia. Tym, którzy słuchają mnie w nocy, czy też nad ranem, życzę spokojnego, spokojnej nocy, może spokojnych snów. W każdym razie wszystkim Państwu życzę bardzo, bardzo dużo dobrych rzeczy. Zapraszam do kolejnych odcinków. Do widzenia i do usłyszenia oczywiście.